Dorota Wysocka-Schnepf. Dla jednych symbol walki o prawdę, dla innych bezczelna propagandystka. Dziś stoi przed drzwiami instytucji, której niedawno się sprzeciwiała. W świecie, gdzie propaganda zmienia tylko barwy partyjne, witamy w Ministerstwie Prawdy. Tu wczorajsi oskarżyciele płynnie wchodzą w rolę dzisiejszych katów, naiwnie nieświadomi ironii własnego losu.
Pani Doroto, czy to prawda, że Rafał Trzaskowski znał pytania przed debatą?
Jak to jest pracować w świątyni propagandy?
Banda zażyganych frustratów z autobusu. Pytajcie dalej, ja też kiedyś wierzyłam, że to coś zmieni.
Witamy w Ministerstwie Prawdy. Jak możemy dzisiaj pomóc doprecyzować rzeczywistość?
Dorota Wysocka-Schnepf. Mam spotkanie z ministrem prawdy.
Ach tak, arcykapłanka propagandy, zgadza się?
Sprawa konsultacji przedwyborczej.
Oczywiście. Przepraszam za nieporozumienie. Nasze systemy automatycznego wykrywania treści w mediach społecznościowych przypięły panią pod kilkoma nazwami. Arcykapłanka propagandy, żona ambasadora od dopłaty, Sznepfowa i ta od pijaka, co żyga w autobusie. Dla uproszczenia, którą mamy się posługiwać?
Dziennikarz Wysocka-Schnepf będzie wystarczające.
Doskonale. Choć nikt tak pani w internecie jeszcze nie nazwał, to już dopisuję do bazy. Proszę do windy, piętro 19, pokój 1984.
To tylko rutynowa kontrola lojalności, to znaczy bezpieczeństwa. Proszę mi powiedzieć, co to za 17 wejść na kanał Zero między 2 a 4 w nocy?
To monitorowanie wroga w celach dziennikarskich.
A te 4 nieudane próby pisania tweetów o 3:23 nad ranem?
Mam prawo do prywatności.
Oczywiście. Jednak kontrola jest najwyższą formą zaufania.
Podobno Stanowski znowu zyskał w sondażach. Szef jest wściekły.
Musisz coś wymyślić, Dorotko. Wczoraj zwolnili Macieja za zbyt późne przełączenie materiału na konwencję Trzaskowskiego.
Trafić do fundacji odpowiedzialnej za Bibliotekę Prezydencką.
Przenosimy się teraz do Krakowa, tam zaczyna się wiec wyborczy Rafała Trzaskowskiego.
Maciej przeszedł na emeryturę.
Tak, emeryturę. W wieku 38 lat. W każdym razie jego telefon od tego czasu nie odpowiada.
Piętro 19.
Gabinet Ministra Prawdy. Proszę przygotować dokument tożsamości, lojalkę oraz próbkę DNA potwierdzającą brak pokrewieństwa z członkami poprzedniej władzy.
Co ja tu właściwie robię?
Pani Doroto, słyszałam, że miała pani ciekawą debatę. Profesor Bartoszewski przewraca się w grobie ze śmiechu.
Nie przyszłam tu żartować, Anno. To poważna sprawa. Ten Stanowski.
Kandydat numer 6, jeśli można prosić. Nie używamy nazwisk niepoważnych kandydatów. Dziś rano wypuścił kolejny film. Prawie milion wyświetleń w 2 godziny. Minister jest zaniepokojony.
Przecież robiłam wszystko zgodnie z wytycznymi.
Ekhm. Nie było żadnych wytycznych, a już na pewno nie było cytowania Bartoszewskiego i porównywania kandydata do wymiotującego pijaka. Minister prawdy czeka.
Dorota, moja ulubiona dziennikarka, usiądź proszę. Nie martw się, to nie przesłuchanie. He, wiem, że ostatnie dni były trudne. To ten Stanowski, arcykapłan Mamony, jak go nazwałaś. Niezła riposta swoją drogą. Taka nienachalnie błyskotliwa.
Dziękuję, panie ministrze. Starałam się zachować godność, ale on wspomniał mojego teścia i...
Tak, tak. Teścia się nie wybiera, prawda? Ale męża już tak. A propos rodziny, czy twój mąż wrócił już z Włoch? Ta nominacja ambasadorska ciągle wisi w powietrzu, prawda?
Jeszcze nie. Czeka na finalizację procedur.
Zawsze warto prześwietlić rodzinę współpracowników, zwłaszcza gdy ma wschodnie wpływy. Dla bezpieczeństwa państwa rzecz jasna. Ale dość o rodzinie. Mamy ważniejsze sprawy. Jutro cisza wyborcza, a dziś wieczorem ostatnie wydanie twojego programu przed wyborami. Musimy jakoś odpowiedzieć na ten film.
Panie ministrze, może powinniśmy to zostawić? Odpowiadanie tylko nakręca spiralę.
Zostawić? Po tym, jak nazwał cię arcykapłanką propagandy? Po tym, jak wywlókł historię twojego teścia? Ten człowiek twierdzi, że pobieraliście z mężem nienależny dodatek, prawie 500 000 złotych na niepracującą żonę, choć zarabiałaś nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie w TVP.
To kłamstwo. Nigdy nie...
Oczywiście, że to kłamstwo. Tu wszystko jest kłamstwem. Może być kłamstwem. Prawda będzie taka, jak zdecydujemy.
Dlatego przygotowaliśmy specjalny materiał na dzisiejszy wieczór. Pokażemy, kim naprawdę jest Stanowski. Ile naprawdę zarabiał w TVP za Kurskiego.
Ale w jego filmie są już wyjaśnienia.
Kto ogląda filmy, to do końca. Wystarczy kilka wyrwanych cytatów, kilka źródeł zbliżonych do, a prawda stanie się taka, jak trzeba. Anna pokaże Ci scenariusz dzisiejszego programu. Jest już napisany, wystarczy przeczytać.
To bardzo ostry materiał, panie ministrze. Jeśli go wyemituje, Stanowski na pewno odpowie jeszcze mocniej. I czy to w ogóle zgodne z prawem, żeby media publiczne tak o jednym kandydacie?
I co zrobi? Złoży pozew. Na kogo? Na TVP. Nie po to naprawialiśmy sądownictwo, żeby cię ukarali, a nawet jeśli, to zapłaci TVP, czyli po części również Stanowski. Czego się boisz?
Opinii publicznej. Ludzie widzą, co się dzieje. Coraz więcej osób mówi, że zamieniliśmy jedną propagandę na drugą.
Ludzie? Ci sami ludzie, którzy głosowali na PiS przez 8 lat? Ci sami ludzie, którzy pozwolili zniszczyć demokrację? Nic dziwnego, że przeszkadza im praworządność. Pamiętasz, co pisałaś przez lata? Zrobię wszystko, żeby naprawić te media po PiSie. Wszystko, Doroto.
Ale czy naprawianie oznacza robienie dokładnie tego samego?
Nie tego samego, tym razem my mamy rację. To fundamentalna różnica.
A jeśli odmówię?
Oczywiście, masz prawo odmówić. Jak już mówiłem, przywróciliśmy demokrację i wolność. Ale nie sądzę, żeby jakiekolwiek medium chciało zatrudnić dziennikarkę, która została zmiażdżona przez Stanowskiego, a potem została wyrzucona dyscyplinarnie z mediów publicznych za łamanie konstytucyjnych wartości państwowej stacji. A ta nominacja ambasadorska dla Ryszarda... Cóż, procedury potrafią trwać latami. Wszyscy wiemy, jak bardzo na to czekaliście. I te wschodnie wpływy jego ojca.
Szantażuje mnie pan, panie ministrze?
Szantażuje? Co za ostre słowo. Ja tylko opisuję konsekwencje. To jak prawo grawitacji, jeśli upuścisz szklankę, spadnie i rozbije się. Czy grawitacja szantażuje szklankę? Pomyśl o tym jako o dodatku. Dodatku naprawdę. Lubisz dodatki, prawda? Czasem trzeba kogoś poświęcić, żeby prawda była taka, jak trzeba. Twój teść to rozumiał doskonale.
Nie przejmuj się. Z czasem będzie łatwiej.
Naprawdę w to wierzysz? Że jesteśmy lepsi?
Nie chodzi o to, kto jest lepszy. Chodzi o to, żeby po tym wszystkim opozycja nie przejęła prokuratury. Do tego czasu mamy chociaż wolność, prawda? Sumienie to luksus, na który nie mogą sobie pozwolić ludzie u władzy. Dlatego mają nas, żebyśmy stracili je za nich.
Kiedy to się stało? Kiedy stałam się tym, co kiedyś zwalczałam?
5 minut do emisji, pani Doroto. 3, 2, 1.
Dobry wieczór Państwu. Dziś w programie Kim naprawdę jest Krzysztof Stanowski? Ujawniamy szokujące fakty o finansach kandydata, który nie stroni od nienawiści. Myślałam, że walczę o wolne media. A teraz? Kim właściwie jestem?
I tak oto koło historii zatacza pełny obrót. Nowa władza, stare metody i jeszcze więcej ofiar. Śpij spokojnie, Polsko, bo kłamstwa, które lubisz słyszeć, zawsze będą głośniejsze od prawdy, której się boisz.